Skurcze porodowe i rozwarcie. Szyjka macicy skraca się i rozwiera podczas pierwszej fazy porodu, która trwa od dwóch godzin u kobiet rodzących kolejny raz do osiemnastu godzin lub nawet więcej u kobiet rodzących po raz pierwszy.
U różnych kobiet szyjka macicy może się rozwierać różnie długo. Szczególnie jak kobieta rodzi raz pierwszy i ta szyjka jeszcze nigdy się nie otwierała, może być to długi proces. Tempo rozwierania się tej szyjki zależy od dynamiki czynności skurczowej, ale również od konsystencji tej szyjki. Jeśli ta konsystencja szyjki jest miękka, będzie się otwierać łatwiej i szybciej.
Szyjka macicy skraca się pod wpływem skurczów, które początkowo mogą być nieregularne co dziesięć do siedmiu minut i trwają po około trzydzieści sekund. Zdarza się jednak, że skurcze od razu pojawiają się regularnie i dość często, na przykład co pięć albo co trzy minuty i trwają dłużej, do sześćdziesięciu sekund. W czasie skurczów kobieta może zaobserwować zwiększoną ilość śluzu, niekiedy podbarwionego krwią, lub niewielkie plamienie.
Czop śluzowy, jak sama nazwa mówi, ma charakter śluzu. Jest to coś, co jest niezwykle ciągnące się. Nie jest przezroczyste, może być podbarwione krwią. Często jest to krew ciemnobrunatna, może mieć też wygląd taki galaretowaty.
Kiedy szyjka skróci się i otworzy na około trzy cztery centymetry, skurcze przybierają na sile i stają się bardziej bolesne.
Najlepiej jest oddychać w trakcie skurczu spontanicznie, tak jak podpowiada samo ciało kobiecie. Zdarza się jednak czasami, że kobiety, które są w panice, oddychają bardzo szybko, co prowadzi do hiperwentylacji. Za dużo tlenu w organizmie też nie jest dobre ani dla dziecka, ani dla matki. Czasami też polecamy technikę oddychania torem przeponowym, ponieważ jest to sposób, w którym dziecko jest najbardziej dotlenione. Jeśli mamy sygnały w porodzie, że dziecko ma niewystarczająco tlenu, zawsze zapraszamy mamę do podjęcia oddychania torem brzusznym.
Gdy rozwarcie szyjki macicy jest już bardzo duże, kobieta może odczuwać apogeum bólu i zmęczenia. To często najtrudniejszy moment porodu. Kolejne skurcze powodują dalsze rozwieranie się szyjki macicy aż do dziesięciu centymetrów. Oprócz otwierania szyjki macicy, skurcze w pierwszej fazie porodu lekko popychają dziecko w dół kanału rodnego.
Wody płodowe mogą odpłynąć na jakimkolwiek etapie porodu. Najbardziej fizjologiczna sytuacja jest wtedy, kiedy odpływają w finalnym momencie porodu. Czasami jest to duże chluśnięcie, także odpływa szklanka, dwie, trzy i nie ma możliwości zatrzymania tego procesu, a czasami jest to subtelne sączenie.
Dziecko obniża się intensywniej w dół w drugim okresie porodu, kiedy szyjka jest w pełni otwarta i nie stanowi już przeszkody.
Przeć najlepiej jest zacząć wtedy, kiedy uczucie parcia jest tak silne, że trudno jest go już zignorować. Czyli samo ciało powinno kobiecie podpowiedzieć, kiedy rozpocząć parcie. Istnieje takie przekonanie, że parcie można rozpocząć od momentu, kiedy szyjka jest otwarta na dziesięć centymetrów, czyli jest to tak zwane pełne rozwarcie, ale jest to błędne przekonanie, bo istotniejsze jest to zaawansowanie główki w kanale rodnym niż w pełni otwarta szyjka macicy.